Witam Państwa bardzo serdecznie. Początek lipca, znajdujemy się na plantacji ogórka gruntowego i dzisiaj powiemy, jak startujemy z fertygacją i co będzie tutaj podawane. W tym roku na plantacji ogórki nie były wysadzane z rozsady, tylko były wysiewane wprost do gruntu. Mamy tutaj cztery odmiany. W tym momencie, jeżeli spojrzymy tutaj na plantację, widzimy, że ona ładnie nam tutaj rozrasta. Do tego momentu, czyli początek lipca, była podawana tylko woda, ponieważ składniki uzupełniliśmy tutaj posypowo w glebie, dlatego chcieliśmy, żeby te rośliny wykorzystywały to, co miały dostarczone. W pierwszej kolejności w tym tygodniu zostanie rozpoczęta fertygacja. Podamy kwasy humusowe YaraVita Leotrak w dawce pięciu litrów na hektar. Chcemy tutaj zwiększyć tą pojemność sorpcyjną i żeby ta fertygacja, którą będziemy wykonywać, była efektywniejsza. Jeżeli chodzi o wodę, którą wykorzystujemy tutaj do fertygacji, no nie jest ona za rewelacyjna, dlatego nawozy, które będą stosowane na plantacji ogórka, są z serii Super, czyli część fosforu zawartego w tych nawozach jest w formie polifosforanów. Jak wspomniałam, w pierwszej kolejności podajemy kwasy humusowe, czyli produkt Leotrak. Potem podajemy kalcinit, ponieważ wapń też jest niezbędny tutaj do rozwoju tych roślin, do budowania nam zarówno systemu korzeniowego, jak i całych roślin. Będziemy właśnie podawać Kristalon Super Gena w dawce trzydzieści pięć kilogramów na hektar na tydzień. Dawki te są tutaj wynikają z analizy gleby, którą przeprowadziliśmy. No i będziemy dalej czekać na okres kwitnienia, ponieważ widzimy, że tutaj już ładnie nam się rośliny rozwijają, więc najpierw tutaj rozbudowujemy tą część wegetatywną i czekamy na... Na tej plantacji uprawa jest na podwyższonych zagonach okrytych folią biodegradowalną. Jednak wiele plantacji ogórka jest uprawianych wprost w gruncie, dlatego tutaj zachęcam do zajrzenia do naszej ulotki, gdzie jest ten program, jeżeli chodzi o nawożenie, dokładnie opisany. I tutaj mamy nawożenie doglebowe, nawożenie dolistne, na którym się tutaj opieramy. Jeżeli mamy taką możliwość, co by było najlepiej wskazane, tutaj jest rozpisane na poszczególne nawozy oraz dawki tygodniowe do konkretnej fazy rozwoju na plantacji ogórka, co należy zastosować. Oczywiście wszystko najlepiej, żeby było tutaj to uwzględnione od analizy gleby, ponieważ te dawki mogą troszeczkę się różnić. Ostatnie te dwa dni to mamy troszeczkę oddechu od tych wysokich temperatur, ponieważ temperatura około jest dwudziestu stopni. Jednak no, uprzedziły to ogromne opały, temperatura powyżej trzydziestu stopni. Jeżeli chodzi o utrzymanie plantacji i ochronę, no to tutaj musimy zwrócić uwagę w szczególności na choroby grzybowe, głównie na mączniaka, który w takich warunkach może nam tutaj na tej plantacji się pojawić. Dlatego przede wszystkim tutaj ochrona zapobiegawcza.
E, I jeżeli chodzi o nawadnianie ogórek, to przede wszystkim woda, dlatego nie może jej tutaj zabraknąć. Regularne nawadnianie, ponieważ w późnym, późniejszym czasie, kiedy nam się pojawią zawiązki i tej wody będzie brakować, może to nam spowodować, że ogórki będą puste w środku, no i automatycznie ten plon handlowy nam się obniży i w przypadku kwaszenia takich owoców, no będą one puste. E, Jeżeli chodzi o nawadnianie tej plantacji, tutaj podlewana jest ona dwa razy dziennie. E, Staramy się to robić wczesnym rankiem, e, ponieważ później jest ta wysoka temperatura, jest wyższa transpiracja, też często wieją silne wiatry, dlatego chcemy, żeby te rośliny miały tutaj dostarczoną wodę na start, na ten ciepły dzień.